Jak co rok w zielone święta zgromadziły się zwierzęta dla obioru prezydenta. Jest to taka ważna sprawa, że zwierzęce wszystkie prawa dzień ten czynią dniem przymierza. Zwierz na zwierza nie uderza. Gęś jest pewna swego pierza. Pies nie czai się na jeża. Owca może wyjść ze stada, nikt nikogo nie napada, kot nie drapie, wilk nie zjada, nawet zając, choć ma Pietra z odległości kilometra, obserwuje te wybory. Nawet mysz wychodzi z nory, nawet tchórz ze strachu chory na wybory spieszy żwawo, bo mu wolno, bo ma prawo. Lis spryciarzem był bezsprzecznie, więc o głos poprosił grzecznie, wszedł na pień i w słowach kilku tak powiedział. Zacny wilku i wy wszyscy tu zebrani, tak przeze mnie szanowani, albo mówiąc wprost, zwierzęta, macie wybrać prezydenta. Czyż jest ktoś, kto nie pamięta zasług lisa Vitalisa? W 5 tomach ich nie spisać. Otóż ja przed wielu laty, gdym był młody i bogaty, w ciągu jednej tylko wiosny zasadziłem tutaj sosny. Buki, dęby, niemal wszystko, by zwierzętom dać schronisko. Dla was szereg lat z zapałem drób w kurnikach hodowałem. Dla was w chlewach tuczę wieprze, byście mieli życie lepsze. Jestem waszym dobrodziejem. A sam nie śpię, a sam nie jem, tylko myślę dniem i nocą, jak zwierzętom przyjść z pomocą. Mruknął niedźwiedź do sąsiada. Co tu gadać? Dobrze gada. Szepnął borsuk. Jaka swada, jaka dykcja i wymowa, to przynajmniej tęga głowa. A tymczasem lis po chwili ciągnął dalej. Moi mili, nie namawiam, ale radzę. Jeśli dziś otrzymam władzę, daję słowo, że zasadzę w ciągu 5 dni na piasku drzewa mego wynalazku. Już nie szyszki, nie żołędzie, ale rosnąć na nich będzie schab surowy, i pieczony. Boczki, szynki, salcesony, mortadela i serdelki. Mięs przeróżnych wybór wielki. Nawet prosie w galarecie, jeśli tylko zapragniecie. Wszystkim oczy aż zabłysły. Lis niezgorsze ma pomysły. Niech zostanie prezydentem. Czy przyjęte? Tak! Przyjęte! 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 Przyjęte!